Julia Wieniawa to jedna z najgłośniejszych celebrytek ostatniego czasu. O dziewczynie zrobiło się jednak głośno nie za sprawą jej dokonań aktorskich i wokalnych, a szokującego rozstania z Antonim Królikowskim. Para przez długi czas unikała komentarzy w tej sprawie. Milczenie przerwała teraz Julia, która wyjawiła całą, niewygodną dla niektórych prawdę. Julia Wieniawa udzieliła w ostatnich dniach wywiadu dla magazynu Viva. W rozmowie z dziennikarką opowiedziała nie tylko o swoich planach na przyszłość, ale i powodach rozstania ze starszym od siebie aktorem. Jak się okazuje, ich związek nie był tak idealny, jak mogłoby się to niektórym wydawać. Julia Wieniawa poznała Antoniego zbyt wcześnie. Młoda aktorka twierdzi, że z jej związku z Antonim Królikowskim nic nie wyszło, ponieważ poznali się zbyt wcześnie. Jej młody wiek sprawia, że nie jest ona jeszcze gotowa na tak poważne związki, które trwać mają przez całe życie. Jednocześnie dziewczyna nie chce zdradzić, czy żałuje swojej decyzji. W tej chwili byli kochankowie się przyjaźnią, co jest podstawą ich dalszej znajomości. Nie będę odpowiadać, czy żałuję, czy nie, bo nie mam na to ochoty. Z Antkiem się przyjaźnię. To była moja pierwsza poważna miłość. Wiem, że było warto. Po prostu nasz czas się rozminął. Poznałam go trochę za wcześnie, stanowczo oświadczyła kobieta. Julia Wieniawa wyjawiła powód rozstania. Gwiazda serialu Rodzinka.pl zdradziła, co wpłynęło na jej decyzję o rozstaniu. Jak się okazuje, Julia i Antek mieli zupełnie inne plany na przyszłość, co nie pozwalało im na dalsze budowanie wspólnej przyszłości. Mieliśmy inne oczekiwania od życia i inne plany, chociaż nasze osobowości pasowały do siebie.
Mamy takie samo poczucie humoru. Uwielbiam z nim rozmawiać. Jestem przy nim bardzo otwarta, a on przede mną. Myślę, że zawsze będziemy najlepszymi przyjaciółmi, oświadczyła Wieniawa. Internauci mają jednak wątpliwości co do tej wzruszającej deklaracji. Wypomnieli młodej aktorce sytuację z programu The Story of My Life, w którym para obiecywała sobie miłość aż po grób. Ha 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 ha, dopiero co miałaś z nim być na zawsze, aż do późnej starości, a chwilę później już każde poszło w inną stronę. Teraz przyjaźń mu obiecujesz, ciekawe na jak długo. Boże, kto promuje tę pseudoaktorzynę, napisała jedna z osób żywo zainteresowanych sprawą.